Cześć. A w dzisiejszym odcinku wyczyścimy sobie mój filtr i także w dzisiejszym odcinku yy, pora, w dzisiejszym odcinku zrobimy sobie cotygodniowe czyszczenie filtra. Ja wiem, że może od ostatniego czyszczenia nie, nie upłynęło nawet tydzień, ale za, zawsze najlepiej wyczyścić filtr wcześniej. Więc wyczyścimy sobie trochę wcześniej. A wiecie dlaczego dzisiaj? Ponieważ chodzi o to, że pomyślałem, że coś może zaradzimy z tym żółtym wodomierzem, bo może widzieliście ten odcinek. I nie wiem, jak macie jakieś pomysły, to piszcie pod tym odcinkiem, co bym mógł zrobić, żeby to wyczyścić, albo w ogóle yy, co się stało, że, to, to, że tu się w ogóle dostała wcześniej woda, jak wpadł mi raz do wody. Bo raz pamiętam, że ten wodomierz wpadł mi do wanny, wpadł, wpadł do wanny z wodą. No i tam właśnie się potem zalało całe i nie wiem, czy to od tego, czy od czego. I w ogóle mm, piszcie propozycję, co mam, co mam zrobić. I piszcie też propozycję, jaki to jest problem i jakim cudem ta woda się tu w ogóle dostała, jak mi raz to wpadło do wody, bo przecież to, to jest hermetyczne, ja nie wiem po prostu. Ale dobra. Zacznijmy od filtrów. Tutaj zaczniemy sobie na początek oczywiście od filtra pierwszego. Odkręcamy. Tutaj mi te filtry przeszkadzają, to odsuniemy sobie na razie. No i sobie, jak widzicie, na sam początek mamy... O, zobaczcie, tutaj się od lejka takie zrobiło żółte. To od lejeczka się zrobiło żółte, że tylko tutaj woda się lała i to jest ten taki jakby, takie mini brudy. No i oczywiście farfoce ze skarpety. Okej. Tu mamy wodę niestety w środku jeszcze, więc musimy chyba miskę przynieść, albo ja przyniosę jakieś pudełko. Dobra, mam już pomysł. Pomyślałem, że sobie podłożymy coś takiego i tam sobie będziemy tę wodę wylewać. Okej. To podłóżmy sobie pod nim. Tutaj ten, ten, pompa i oczywiście wodomierz. Tutaj sobie podłożymy wszystkie filtry. Tu sobie odłożymy na razie tamte na bok. Ten, te dwa na, te dwa na razie nas nie interesują. Interesuje nas te, nas ten. Okej. Wylewamy tę wodę na ten. Okej. Ja sobie tę wodę wylałem tutaj. I teraz wysypujemy kamyki. Chyba, nie? To teraz wysypię kamienie. Mhm. O, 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 czekaj. Się takie żółte zrobiło w środku, widzę. Nie wiem od czego. I tam mamy, chyba z tego co widzę dalej, celoid. Więc tak. Czekajcie.
Ojej, jakie żółte, fuj! Co to takie jest? Czekajcie. Staram się wam to uchwycić, ale zobaczcie, jakie żółte. Ej, od czego takie jest? Co żeż to za dziwactwo? Czekajcie. Wysypiemy dalej kamienie, żeby się nie ten. Żeby się nie ten. Teraz. Mm, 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 mm. Nie wiem, co tu się dzieje. Dobra, już te, te kamienie zostawmy sobie już tutaj jak są. Te, te się najwyżej opuka. Więc tak, to sobie odkładamy na bok i te kamyczki też również. To sobie też odłożymy na bok, bo to jest z tego. I czas na kolejny. I oczywiście jeszcze, czekajcie, to też. I nie wiem, skąd to takie żółte, ale dobra, to już, to już nie muszę was pytać. To już może można się domyślić, że od brudów. Tu mamy filtr przejściowy, czyli środkowy. I tutaj jest nawet malutko tych y, kamieni, bo zobaczcie, że jest niziutko. No, więc tutaj myślę, że nic nie wyjmujemy, więc to, to sobie po prostu tradycyjnie położymy i przepłukamy. Trzeci filtr musimy rozebrać do całości, bo tam jest pompa i ona może wciągać jakieś brudy właśnie, więc to musimy akurat już do końca. Wysypujemy. Poczekajcie. O! Wysypujemy, wysypujemy. No, wysypmy. Okej. Ojej, jakie brudne, fuj! Co to jest? Czekajcie, bo powiem wam jedną rzecz. Czekajcie. Czekaj, czy od czego takie jest? No patrzcie, jakie ohydne to jest. Fuj! To chyba od, zero, od zeloitu. To jest chyba, bo zero, zeloit klaruje wodę. No i wysypujemy jeszcze tę ceramikę. Dobra. Dobrze, że ja to wyczyściłem dzisiaj, bo... Ech, okropne. Dobra. Jeszcze te kamyczki też. Ale kamyczki też. Wszystkie, wszystkie. Czekajcie, bo mi nie chcą kamyczki wylatywać. Och, został mi jeden tam na dnie. No dobra. Okej, ale ja się dziwię, od czego takie brudne. Właśnie nie wiem. Czyżbym to ja miał taką wodę? Nie wiem. Ale czekaj, już chyba wiem. Mi się zdaje, że ja chyba tutaj... Co to w ogóle jest? Poczekajcie. Staram się wam to uchwycić. Bo czekajcie, bo to są... Ogólnie to są dwie szmatki. To jest tak. No nie, no to musimy wymienić, bo to jest okropne. To idzie od razu do śmietnika. Znaczy do kosza.
Sączę tylko i wyrzucam. Dobra, i to musimy te pojemniki wymyć. I teraz tak, pompa. Pompa ma takie brudy w środku i to chyba od tego właśnie się robiły takie żółte te. Dobra, i czas na ten wodomierz i to jest chyba najtrudniejsze. Więc no piszcie, piszcie, piszcie mi koniecznie w komentarzach pod filmem z wodomierzem. Koniecznie piszcie z, pod filmem z wodomierzem, czemu do wodomierza dostała się woda i jakim cudem. W sensie, czemu to ja wiem, bo ja wrzuciłem go raz do wody niechcący. A dlaczego ta woda tam poszła, a nie powinna nie, nie wylatywać? Nie wiem, powiem wam, piszcie dlaczego. Okej. Yy, dobra, to teraz ja może pójdę to wymyć wszystko. Ja wam pójdę w sumie z wami może, nie? Byśmy to zrobili razem. Dobra, poczekajcie, ja to wszystko zaniosę tam i zaraz się widzimy. Dobra, idziemy. Zaniosłem już. <clears throat> Okej, to sobie będziemy płukać tutaj powoli te wszystkie rzeczy. I najpierw może zaczniemy od wodomierza. Zrobimy test, czy się zaleje wodą. To musimy odkręcić na początek. Dobra, odkręciłem wodomierz. No i to jest, tu jest końcówka do wodomierza i to jest jakby sam mini boiler. Okej. Czas na to. A! Nie przewracajcie się. Czekajcie. Wstawię wam, bo tutaj się niezbyt się teraz wyostrzyło. Korek wyjmujemy, bo to jest jakby zatkane, żeby mogło się ten, ten korek, ten, z plasteliny, ten korek z plasteliny, to jest po to, że jak te, zatkam tym korkiem, nie będzie wylatywać woda. Bo chodzi mi po prostu o to, żeby zapełnił się, żeby cały ten zbiornik się najpierw zapełnił, a potem wylać, a nie od razu, że troszkę się zapełni i już wylewanie. Tylko żeby się całkiem zapełnił i dopiero potem wylewanie, a nie troszkę się zapełnił i już od razu wylewanie. Dobra, nie będę gadał. Ok, najpierw robimy test nieszczelności wodomierza, bo widzę, że chyba, nie wiem, no zalał się wodą, zaraz wam pokażę. O, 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 widzicie? Czekajcie. Patrzcie, już się zalał wodą cały. On jest nieszczelny po prostu, już jest woda w nim. O, bo nie chcę wylecieć za bardzo. Dobra, czyli wodomierz mam nie za bardzo szczelny, no trudno. Okej, czas teraz na te, na te filtry. Najpierw sobie opu opukamy... Okej, najpierw sobie opukamy boiler, czyli mini zbiornik na wodę czystą. Na wodę czystą. Więc sobie najpierw opukamy boiler, czyli ten mini boiler. Bo najpierw opukamy y, bo, mini boiler, czyli nasz zbiornik czystej wody. Ok.
Okej, mamy to. Teraz czas na to, bo tutaj też troszkę jednak brudów jest, na przykład ten. Okej. To chyba mówi, muszę już wyrzucić do kosza, więc to idzie też do śmietnika. Gąbeczka. Teraz czas na ten filtr z tym węglem, znaczy z tym zeolitem, co klaruje wodę. I to chyba od zeloi, to chyba od klarowania zeolitu. No popatrzcie, jaka brudna ta woda. Bo to dlatego, to dlatego, że zeolit klaruje wodę. Nieważne. Dobra, bo y, to, to chodzi o to, że dlatego to jest takie brudne, bo zeolit klaruje wodę. I z tego powodu, że klaruje wodę, to po prostu w, w nim zostają te brudy i jak widzicie zostały i... Dobra, nieważne. Nie? Pukamy. No, widać, że idzie żółta woda. Znaczy no. O, fuj. Taka bardziej w sumie biała trochę. Dlatego. Bo te kamienie są też takie trochę nowe. I teraz wam jeszcze powiem od razu przebieg wodomierza. Tego nieszczelnego oczywiście. Okej, mamy tutaj tak. Odkąd zrobiłem ten filtr, było dwieście, czterysta... Nie, czekaj. Mamy teraz taki przebieg, zobaczcie. cztery, czterdzieści siedem litrów, czyli jak, czyli jak go zrobiłem, jak zrobiłem ten filtr, to wodomierz miał y, dwa, jeden, siedem, dwa, jeden, jeden, a tu jest dwa, cztery, siedem, czyli mamy trzydzieści siedem litrów przelane, takie trzydzieści sześć trochę. No, dużo, dużo powiem wam. Muszę, muszę jeszcze poczytać na internecie, co ile wymieniać kamienie. Dobra. Niech się, dobra, niech się opuka. Albo dobra, zostawmy tę wodę na razie, że niech sobie będzie. To się opuka fajnie wtedy. Okej, teraz tutaj mamy opukane. Rozkręcamy te wszystkie części, żeby można było. Wy, chyba wy, jednak worków same rolajdy wszędzie są. Dobra, wylewamy wodę. I jak widzicie, kamyki już są białe. Już nie, nie czarne, tylko białe. Dobra, już wszystko wypłukane. Teraz czas na ten filtr. O, fuj! Zaczęły mi się ten sypać, czekajcie, bo mi się węgiel wysypuje. Aktywny. Ale kamyki nie. Kamyki nie lecą do wylotu.
Same rolojdy wszędzie są po prostu. O! Jaka gorąca. Dobra. Okej, filtr już jest wypłukany. Jeszcze jeden. Aha, ten zbiornik. Ło! Okej, to teraz wam zrobię cięcie i pójdę z, z tym wszystkim do pokoju.